Szanowni Państwo, bardzo miło jest mi powitać wszystkich moich dzisiejszych widzów i gości. Jak widzicie Państwo, dzisiaj jestem sam, ponieważ nasi przyjaciele z Mazowieckiego Instytutu Kultury intensywnie pracują nad organizacją zarówno tego wydarzenia, o którym za chwilę Wam opowiem, ale także nad przygotowywaniem całego jesiennego repertuaru różnych wydarzeń, w tym, co ważne, wydarzeń dostępnych dla osób z niepełnosprawnościami. To naprawdę wielka praca, żeby zadbać o to, żeby instytucja kultury mogła być w pełni dostępna, żeby pojawiały się spektakle, na których z powodzeniem zadziałają pętle indukcyjne, żeby stosować takie udogodnienia jak na przykład audiowstęp, czy też na przykład, żeby pojawiał się tłumacz polskiego języka migowego, który w czasie rzeczywistym będzie daną treść danego spektaklu przekładał dla widzów niesłyszących. Bardzo Was proszę, drodzy widzowie, o taką drobną wyrozumiałość, bo wiecie, że ja reprezentuję Migam, ale dzisiaj reprezentuję również głos Mazowieckiego Instytutu Kultury właśnie pod kątem ich działalności. Przypominam, że jesteśmy na żywo. Możecie pisać pytania czy też komentarze na Facebooku, YouTubie oraz LinkedIn. Będę się starał odpowiadać na bieżąco lub zrobię to na końcu naszego spotkania, ale jeżeli jakieś pytania przyjdą Wam do głowy później, kiedy będziecie oglądali, odtwarzali ponownie ten webinar, już po tym jak będzie on na żywo, to oczywiście również na wszelkie takie pytania odpowiemy, także wysłane w wiadomościach prywatnych. I już na początku powiem Wam wprost, że dzisiejszy webinar ma dwie części. Pierwsza to coś, powiedzmy, pięknego dla duszy i zmysłów, czyli właśnie kilka słów o wyjątkowym spektaklu, monodramie, który już za kilka dni będzie dostępny w Warszawie i, co najważniejsze, dla osób z niepełnosprawnościami za symboliczną złotówkę, za jeden złotych, bo normalnie wydarzenie jest biletowane za siedemdziesiąt pięć złotych. Z drugiej strony będzie też druga część tego webinaru, część, która no, myślę, że może dosłownie zmienić życie kogoś z Was, którzy oglądacie ten webinar, dlatego tym bardziej zachęcam, żebyście zostali do końca oraz dzielili się później treścią tego webinaru, webinaru, który jak widzicie jest oczywiście tłumaczony na polski język migowy. Bo z tą zmianą życia jeszcze Wam tutaj zasygnalizuję, opowiem Wam o możliwości, która no, wydaje mi się, że jeszcze nigdy nie dotyczyła nikogo z polskiej społeczności głuchych i która wiąże się z szansą na międzynarodową karierę w pewnej organizacji, która in-, reprezentuje interesy, no, według różnych danych siedemdziesięciu lub nawet osiemdziesięciu milionów głuchych ludzi na całym świecie. Dlatego zostańcie do końca, bo warto. Ale tak jak powiedziałem, zacznijmy od początku, od tego, co dzieje się już za kilka dni w samym centrum Warszawy, w Mazowieckim Instytucie Kultury na ulicy Elektoralnej dwanaście. siedemnastego i osiemnastego września o godzinie dziewiętnastej odbędzie się tutaj ponowna premiera monodramu Solo inaczej Jadwiga. Moi drodzy, to jest spektakl o Jadwidze Stańczakowej, kobiecie absolutnie niezwykłej, o której myślę, że nie wszyscy wiecie, może wręcz za mało się mówi, a która zasługuje na to, żeby jej historia dotarła do jak najszerszego grona. Zatem zacznijmy od pytania i odpowiedzi na pytanie, kim była Jadwiga Stańczakowa. To poetka, której życie można było opisać słowem cień. Chodzi tutaj konkretnie o cień utraty wzroku, cień żydowskiego pochodzenia w czasie wojny, cień getta, cień utraconego brata i przyjaciół, a nawet cień Mirona Białoszewskiego, w którego zawsze była zakochana, a który z powodu swojej orientacji seksualnej nie był nią zainteresowany. Cień depresji, która towarzyszyła jej przez całe życie. Widzę tutaj wpis na czacie. Dzień dobry Pani Anno, również witam i pozdrawiam. I ja wracam do dalszego tutaj opisu i opowiedzenia o tym, czego możecie się spodziewać. Bo w kontekście tej historii, na którą możecie pójść na ten spektakl, to co najpiękniejsze w historii Jadwigi Stańczakowej, to to, że ona nie poddała się tym wszystkim cieniom. Walczyła. Mozolnie, często beznadziejnie, ale konsekwentnie. Walczyła o wyjście z każdego cienia. Do światła, do własnej twórczości, do bycia sobą, kobietą, matką, później także babcią, ale dziennikarką i przede wszystkim poetką.
Sama o sobie mówiła: ja ślepak. I jako jedna z pierwszych odważyła się tak otwarcie pisać o utracie wzroku i depresji. Robiła to bardzo szczerze, w sposób, w jaki nikt wtedy jeszcze nie pisał. I w sumie można też powiedzieć, że widziała więcej i dalej niż wielu z nas, którzy w tej chwili mogą sobie to powiedzieć, mamy sprawny wzrok, ale tak nie postrzegamy, jak postrzegała ona. Moi drodzy, spektakl w wykonaniu Agnieszki Przepiórskiej, fantastycznej aktorki, która specjalizuje się w tak zwanym bioteatrze, czyli artystycznie przetworzonych biografiach niezwykłych kobiet. To nie będzie opowieść o zapomnianej czy chorej poetce, to będzie poetycka podróż o kobiecie odważnej, dzielnej, twardej i wrażliwej jednocześnie. I teraz to, co najważniejsze dla naszej całej społeczności skupionej wokół naszych webinarów, czyli co z dostępnością. Po pierwsze, oba dni tego spektaklu będą miały zabezpieczony dostęp do pętli indukcyjnej oraz będzie tam audio wstęp. osiemnastego września spektakl będzie tłumaczony na polski język migowy. I moi drodzy, Mazowiecki Instytut Kultury, czyli M I K, korzysta z naszego systemu tłumacza online z Migam, więc wiecie, że zawsze kontakt z M I K-iem jest dostępny i możliwy. Natomiast przy okazji spektaklów ważne jest to, że tam pojawi się tłumacz, który będzie osobiście obecny na miejscu. I tak jak wspominałem, szczególnie ważna informacja to cena. Osoby, które nie są osobami z niepełnosprawnością, zapraszamy oczywiście również na ten spektakl. Bilety kosztują siedemdziesiąt pięć złotych. Ale dla osób, które są osobami z niepełnosprawnościami, cena to jeden złoty. jeden złoty za spektakl takiej klasy to jest związane z realizacją programu wspierającego dostęp do kultury i naprawdę warto z tego skorzystać. Żeby kupić ten bilet, trzeba skontaktować się z Mazowieckim Instytutem Kultury bezpośrednio. Najlepiej jak napiszecie na adres e-mail, który za chwilę Wam tutaj wyświetlę, ale również możecie po prostu pójść do kasy Mazowieckiego Instytutu Kultury i tam skontaktować się w tej sprawie, że chcecie skorzystać z takiego bezpłatnego biletu. No i przypominam, osiemnastego września to jest ten dzień, kiedy będzie spektakl z tłumaczem języka migowego.
Osobiście kasa, ulica Elektoralna dwanaście lub także wcześniej mailowo, żeby sobie tak jakby ten bilet zarezerwować. Na miejscu trzeba będzie wypełnić formularz, ale nie martwcie się, jeśli będą jakieś problemy z komunikacją, to ponownie to przypominam, pomożemy, bo połączycie się przez naszego tłumacza P J M Online od Migam, więc M I K ma wdrożone to rozwiązanie, nie ma żadnego problemu. Bardzo serdecznie zachęcam Was do skorzystania z tej okazji, bo to będzie naprawdę nie tylko piękny spektakl, ale też taki sygnał dla całego środowiska teatralnego, że społeczność głuchych i w ogóle szerzej osób z niepełnosprawnościami chce uczestniczyć w kulturze wysokiej jakości, chce uczestniczyć w kulturze dostępnej. I tak jak powiedziałem, bardzo cieszy mnie to, że tak wiele instytucji, ale w tym właśnie M I K, Mazowiecki Instytut Kultury, o tą dostępność także właśnie w świecie teatru dba. Im więcej osób, które pojawiają się na takich wydarzeniach, tym na pewno więcej kolejnych wydarzeń będzie organizowanych. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do tej drugiej części naszego spotkania i kilka słów wprowadzenia. Czy wiedzieliście, że istnieje organizacja, która interes- reprezentuje interesy wszystkich głuchych na całym świecie? Ta organizacja ma status konsultacyjny przy Organizacji Narodów Zjednoczonych, czyli O N Z, przy UNESCO, przy Światowej Organizacji Zdrowia i przy wielu innych organizacjach międzynarodowych. Ta organizacja ma akurat swoją siedzibę w Helsinkach w Finlandii, ale jest głosem globalnej społeczności głuchych w najważniejszych sprawach, które dotyczą waszych praw, drodzy głusi przyjaciele. Mówię o Światowej Federacji Głuchych, czyli World Federation of the Deaf, w skrócie W F D. Moi drodzy, ta organizacja to jest organizacja, która zna Migam i, która, i z którą Migam również miało już okazję współpracować. Między innymi na zaproszenie Światowej Federacji Głuchych nasz przedstawiciel współpracujący z nami, głuchy Amerykanin Travis Dougherty, był obecny w O N Z na organizowanej przez Światową Federację Głuchych konferencji. W F D powstała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku i już ponad siedemdziesiąt lat działa na rzecz praw głuchych na całym świecie. To organizacja, która promuje uznanie języków migowych jako pełnoprawnych języków, walczy o dostępność edukacji w językach migowych, ale reprezentuje interesy głuchych w najważniejszych gremiach międzynarodowych. Wspiera organizację lokalne, współpracując w ponad stu trzydziestu krajach z organizacjami regionalnymi i organizuje także światowe kongresy głuchych. Co ważne, motto Światowej Organizacji Głuchych oznacza nic o nas bez nas, po angielsku nothing about us without us. I to mnie bardzo cieszy, bo ta fundamentalna zasada o tym, że o sprawach głuchych powinni decydować głusi, to jest coś, co także od lat przyświeca nam w Migam. I dlatego zawsze angażujemy głuchych w nasze przedsięwzięcia i dlatego tak wielu głuchych także jest od zawsze zaangażowanych w rozwój naszej firmy. No i teraz ta najważniejsza informacja. W F D poszukuje nowego dyrektora wykonawczego. To pozycja, o której mam nadzieję, że większość z Was mogłaby marzyć i trzymam kciuki i liczę na to, że ktoś z Polski obejmie to stanowisko. Bo podejmując się takiej roli, możecie kierować zespołem siedmiu pracowników rozrzuconych na czterech kontynentach. Możecie reprezentować Światową Organizację Głuchych w relacjach z O N Z i jej agencjami i z innymi organizacjami. Będziecie mogli zarządzać budżetem organizacji i będziecie zaangażowani w pozyskiwanie funduszy na jej rozwój. Taka osoba będzie wpływała na kształtowanie polityk dotyczących głuchych na całym świecie, w tym poprzez współpracę z różnymi rządami, z N G O, czyli organizacjami pozarządowymi i różnymi organizacjami międzynarodowymi. Co ważne, to będzie praca zdalna z oczekiwaną dostępnością podczas fińskich godzin pracy, co znaczy, że dla nas w Polsce to dużo łatwiej, bo nasze strefy czasowe to żaden problem. A z drugiej strony trzeba mieć też pewną elastyczność w kontaktach z zespołem na różnych kontynentach. Co myślę też może być dla Was interesujące, podane są widełki wynagrodzenia i to jest między sześćdziesiąt pięć a osiemdziesiąt tysięcy euro rocznie plus dodatkowe benefity, a oferowany w tej chwili kontrakt jest na dwa lata z możliwością przedłużenia. Ważna informacja, jakie są wymagania. Obowiązkowe jest wykształcenie minimum na poziomie magisterki z administracji publicznej, stosunków międzynarodowych, studiów nad głuchymi czy językiem migowym, prawa, zarządzania czy innych pokrewnych kierunków, które miałyby uzasadnienie na tym stanowisku. Ważne jest, żeby osoba, która będzie aplikowała, miała minimum pięć lat doświadczenia na stanowisku kierowniczym i doświadczenie w pozyskiwaniu funduszy z różnych źródeł. Potrzebne będzie umiejętność kierowania zróżnicowanymi zespołami, w tym z wykorzystaniem oczywiście środowiska online, środowiska wirtualnego. Oczywiście to jest organizacja międzynarodowa, tutaj absolutnym warunkiem jest doskonała znajomość języka angielskiego w piśmie. Bardzo ważne jest, żeby osoba, która aplikuje, znała narodowy język migowy, czyli w tym wypadku przynajmniej polski język migowy, i znajomość międzynarodowych ram prawnych dotyczących praw człowieka. Mile widziane będzie znajomość czy jakieś doświadczenie w międzynarodowych instytucjach takich jak O N Z, doświadczenie we wdrażaniu międzynarodowych ram praw człowieka, czy znajomość International Sign. Mile widziane jest doświadczenie życiowe jako osoba głucha oraz oczywiście doświadczenie w pracy z organizacjami członkowskimi zrzeszającymi osoby z niepełnosprawnościami, ale też doświadczenie i zaangażowanie w to, co można nazwać głuchym przywództwem. W F D szczególnie zachęca do aplikowania kandydatów głuchych i z grup niedoreprezentowanych. I teraz, moi drodzy, aplikacje można składać do czwartego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku o północy czasu fińskiego przez formularz online. Ja tą informację i ten link, i ten formularz wklejam w tej chwili jako komentarz, jak również wyświetlam Wam tutaj na ekranie. Moi drodzy, żeby <clears throat> faktycznie wziąć pod uwagę to, przygotujcie się wcześniej, nie zostawiajcie tego na ostatnią chwilę i to naprawdę wyjątkowa szansa. Wyobraźcie sobie, głucha Polka lub Polak, albo osoba słysząca, ale doskonale znająca to środowisko i zaangażowana w rozwój tego środowiska, na stanowisku dyrektora wykonawczego Światowej Federacji Głuchych. W moim odczuciu to byłoby coś historycznego i nie mówię tego tylko, żeby was, nie wiem, trochę zaskoczyć czy przestraszyć poziomem tych wymagań, ale żeby was zmotywować. Naprawdę wierzę, że mamy w Polsce fantastycznych liderów społeczności głuchych, w tym ludzi z, już z międzynarodowym doświadczeniem, ale przede wszystkim z międzynarodowymi aspiracjami, znajomością języków i umiejętnościami zarządczymi. Dlatego właśnie jako Migam deklarujemy, jeżeli chcielibyście wziąć w tym udział, jeżeli chcecie się skonsultować, pomyśleć, co możecie wpisać w tej aplikacji, jak opisać wasze doświadczenie, to możecie też nawet się do nas odezwać. Jeśli ktoś z was myśli, ale ja nie mam wystarczającego doświadczenia, to pamiętajcie, że federacja szuka kogoś, kto też chce się uczyć i rozwijać. Ja wierzę, że ważniejsze od idealnego C V będzie pasja, zaangażowanie i wizja tego, jak można zmieniać świat dla głuchych. I naprawdę, jeśli tylko zastanawiacie się nad aplikowaniem, ale macie wątpliwości, możecie się do nas, do Migam odezwać, możemy porozmawiać z wami o tym, podpowiedzieć coś, możemy pomóc ocenić wasze doświadczenie, czy podyskutować, jak przedstawić je w najlepszym świetle. Pokażcie, że jesteście obecni, że jesteście zainteresowani. Moi drodzy, no i kończąc tutaj, finalizując tak jakby to nasze dzisiejsze spotkanie, to yy, czy, czy widzicie, jak w sumie pięknie to się składa? Zaczynamy od, od zaproszenia was na spektakl o kobiecie, która walczyła z cieniem swojego życia i wygrywała tą walkę, pisząc, tworząc, będąc sobą. A kończymy na możliwości, która da szansę komuś z was podjąć walkę o prawa głuchych na poziomie globalnym. Powiem wam naprawdę, cieszy mnie to, że mogę dzielić się z wami takimi informacjami. To jest jakieś takie piękno tej naszej społeczności, która angażuje się w dostępność, że z jednej strony może łączyć nas kultura, twórczość, ale też te wspólne cele i autentyczne takie marzenia o, o lepszym świecie, wspólne zaangażowanie w realizację właśnie takich marzeń. Więc jeszcze raz przypominam, siedemnastego osiemnastego września spektakl Solo inaczej Jadwiga w M I K, w Mazowieckim Instytucie Kultury, a bilety za złotówkę dla osób z niepełnosprawnościami. A czwartego października termin końcowy, deadline aplikacji do Światowej Federacji Głuchych na stanowisko dyrektora. Naprawdę zachęcam Was do tego, żebyście spróbowali. Z mojej strony bardzo dziękuję Wam za uwagę. Następny webinar już niedługo, może za tydzień, może nie, wiecie jak to jest z nami, ale jeśli już się pojawiamy z webinarem, to zawsze staramy się, żeby to był czwartek o godzinie dwunastej. Z całą pewnością będziemy w najbliższym czasie dalej rozmawiać o najnowszych rozwiązaniach technologicznych w dostępności.
o dobrych przykładach tego, jak i gdzie dostępność może być wdrażana. A może już przy tej okazji będziemy mogli podzielić się z Wami informacjami, że ktoś z Was już przygotowuje aplikację, którą wyślę do Helsinek, do Światowej Federacji Głuchych. Naprawdę z całego serca trzymam kciuki za Was wszystkich i bardzo, bardzo serdecznie do tego zachęcam. Dzielcie się tym webinarem, udostępniajcie informacje na ten temat. Niech, niech ta informacja idzie w świat. Trzymajcie się, dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia w kolejnych webinarach o dostępności od Migam.